Ale dobrze. Jak jajko wędrowało. Ot szło sobie tak, jak się zwyczajnie idzie. Turlało się. Turlało się więc i uważało tylko, żeby nie potknąć się o coś twardego. Działo się to jednak w bardzo dawnych czasach. A teraz już nie pytajcie o nic więcej, opowiem wam tę bajkę. W dawnych czasach udało się jajko na wędrówkę i spotkało raka. Dokąd idziesz? Pyta jajko.
A ty dokąd?
Na to rak. Idę na wędrówkę,
To i ja nie chcę być gorszy od ciebie. Idę z tobą,
powiedział rak. Teraz było już ich dwoje, więc zrobiło im się raźniej. Idą, idą i spotkali kaczkę. Dokąd idziesz? Pyta jajko.
A wy dokąd? Kwa, kwa.
Na to kaczka. Idziemy na wędrówkę. Chodź z nami, będzie nas troje. Trzy jest dobrą liczbą. Kaczka zgodziła się i tak byli już we trójkę. Idą, idą i spotkali indyka. Dokąd idziesz? Pyta jajko. A wy dokąd? Gul, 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 gul. Na to indyk. Idziemy na wędrówkę. Chodź z nami, towarzyszu. Indyk zgodził się i tak było już ich czworo. Idą, idą i spotkali konia. Dokąd idziesz? Pyta jajko.
A wy dokąd?
I ja! Na to koń. Idziemy na wędrówkę. Chodź z nami. Będzie nas pięcioro. Koń przyłączył się do nich i teraz było ich tyle, ile palców u ręki. Idą, idą i spotkali wołu. Dokąd idziesz? Pyta jajko. A wy dokąd? Mu, mówi wół. Idziemy na wędrówkę. Chodź z nami. Im nas będzie więcej, tym lepiej. Wół zgodził się i tak było już ich sześcioro. Idą, idą, idą w rządku jeden za drugim i spotkali koguta.
Dokąd idziesz, pyta jajko. A wy dokąd tak razem, kukuryku? Na to kogut. Idziemy na wędrówkę, chodź z nami, będzie nas siedmioro. No i pięknie. Teraz było już ich siedmioro i to dobranych towarzyszy. Wędrowali i wędrowali, aż weszli w ciemny bór i zabłądzili. Nie wiedzieli, w którą stronę iść, a do tego dokuczał im jeszcze głód. Dokąd się zwrócić? Co tu robić? Był rzeczywiście czas, żeby ruszyć rozumem. A jajko miało rozum za wszystkich. Kogutowi kazało wejść na wysoki świerk i rozejrzeć się. Kogut wlazł na drzewo i gdzieś bardzo, bardzo daleko od razu zobaczył w ciemnościach boru małe światełko. Zapiał z radości, ale jajko zawołało. No, pędź teraz przed nami prosto w kierunku tego światełka i wskazuj nam drogę, a my pójdziemy za tobą. Choćbyśmy mieli spotkać tam wszystkich diabłów, musimy dostać jeść i zanocować. I tak przyszli do chatki, w której paliło się światło. Jajko rozkazało koniowi zapukać do drzwi. Koń zapukał i z izby wyszła stara baba. Czego chcecie? Czego szukacie? Jazda stąd, bo jak wrócą moi chłopcy, zetrą was na drobną kaszkę. Zajazgotała. Czy na kaszkę, czy nie, o to się nie martw. Dawaj tu zaraz wszystkim siedmiu, jak jesteśmy, coś jeść, powiedziało jajko. Dla takiego bractwa jak wy nie mam nic, złościła się baba. Na to jajko do wołu, żeby wziął babę na rogi i wyniósł do lasu. Wół tak zrobił. Wziął ją na rogi i wyniósł babę i wrzucił ją do jakiegoś dołu i wrócił. Weszli do izby, zobaczyli stół nakryty na 7 osób, a na nim i pieczone, i warzone, wszystkiego w bród, bo to była chata 7 rozbójników, którym stara właśnie przygotowała wspaniałą kolację. A tu zbójcy już wracają i to z wielką wrzawą i hałasem, że aż się echo w górach rozlegało. I co teraz? Dobra rada drogo kosztuje, ale jajko znowu wiedziało, co zrobić.
Kogutowi kazało siąść na belce pod pułapem. Wołu postawiło w sieni, konia w izbie za drzwiami, indyka za piecem, kaczkę pod ławę, raka do dzbana na stole, a samo schowało się w popiele, po czym zgasili światło. Idą zbójcy, patrzą, a tu w ich chacie ciemno. Zaspała stara czy co? Dziwią się. Zaraz zobaczymy, co się dzieje. Poczekajcie na dworze, rozkazał najstarszy, a sam udał się do chaty. Wchodzi do sieni, a tu wół bierze go na rogi i rzuca przez otwarte drzwi do izby. Tu dostaje zbój kopniaka od konia, który stał za drzwiami. Co za diabeł? Poczekaj, zaraz ci poświecę. Złości się zbój i pędzi do pieca rozdmuchać żar. Jak tylko odgarnął popiół i zaczął dmuchać, węgiel się rozżarzył i spalił jajko. Trach! Jajko pękło i sypnęło gorącym popiołem zbójowi prosto w oczy. Skoczył jak oparzony do dzbana z wodą, żeby obmyć sobie twarz, a tu ledwo wsadził rękę, rak capnął go swoimi kleszczami za palce. Zbój wyrwał rękę, przewrócił dzban i narobił wrzasku. Na to kaczka zatrzepotała skrzydłami i zakwakała. Kwa, kwa, kwa. Zaraz też indyk na piecu rozpostarł skrzydła, nadymał się, przechylił łepek i zagulgotał. Gul, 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 gul. Koń dał zbójowi jeszcze jednego kopniaka w plecy i pchnął go za drzwi do sieni, a tam wół wziął go znowu na rogi i wyrzucił na podwórze. Zaś kogut, który siedział na belce, piał bez przerwy z całej siły. Kukuryku, kukuryku. Zbój, całkiem rozbity i poraniony, wrócił do swoich kamratów. Co tam się dzieje? Zaczęli go wypytywać. A zbój, złapawszy nieco tchu, tak mówił. Och, jak tam jest strasznie! Wchodziłem cicho na palcach, ale oni sami wepchnęli mnie do środka. Jak chciałem rozdmuchać ogień, żeby zobaczyć, z kim mam do czynienia, jakiś strzelec wypalił mi prosto w twarz. Jeszcze dobrze, żem oczu nie stracił. Kładę rękę do dzbana, bo chciałem sobie przemyć oczy. A tu mi jakiś krawiec nożycami o mało co nie obciął palców.
Potem znowu jakiś tkacz wypadł z pomiędzy ławek, rozerwał swoje krosna i czółenkiem trzasnął mnie w głowę, wrzeszcząc: tak, tak. Zaś od pieca jakiś piekarz rzucił we mnie łopatą i wołał: wal, wal. Potem zza drzwi wyskoczył szewc, uderzył mnie kopytem i wypchnął do sieni, a tam mnie wziął jakiś łodr na widły i wyrzucił na dwór. Na szczęście nie cisnął mnie na belkę, bo tam czekał już kat z gotową szubienicą i wrzeszczał: dać go tu, dać go tu. Zbójcy, nie czekając dłużej, wzięli nogi za pas i uciekli, zostawiając wszystkie skarby, jakie dotąd nagromadzili. Zaś nasi przyjaciele, rzemieślnicy od siedmiu rzemiosł, zasiedli do stołu, na którym wszystko było gotowe, jakby czekało na nich. Jedli, pili, hałasowali ile się dało. Później, nie wiadomo zresztą kiedy, każdy poszedł w swoją stronę i nie wiem, kiedy zbiorą się znowu, żeby wywinąć taką mistrzowską sztuczkę. Dobranoc.